Dzisiaj masz usłyszeć to, że masz uwierzyć w siebie, że jesteś osobą naprawdę dojrzałą, rozsądną. Potrafisz analizować y, sytuację, ale również tam, gdzie trzeba, potrafisz zadziałać z pasją. Masz y, wizję, potrafisz być liderem i umiesz być osobą strategiczną i silną. Także nie trać wiary, jeżeli masz dzisiaj gorszy okres. Uwierz w siebie, bo twoje poczucie wartości jest zaniżone, a, a nie powinno tak być. Potrafisz sobie poradzić z każdym zadaniem. I trzeba być tutaj obiektywnym też w pewnej kwestii. Ty będziesz wiedzieć, o co chodzi. Kierować się i sercem, ale również i umysłem. Zbalansować to. Możesz również dzisiaj podejmować decyzje między dwoma osobami. Czy osoba z pasją, czy osoba bardziej logiczna, ale z chłodnymi uczuciami. Natomiast yy, wybór jest między dobrem a dobrem, jeżeli bym tutaj miała mówić. Ale więcej ognistości jednak mimo wszystko będzie w królu buław. Także cokolwiek masz dzisiaj do, do wyboru, to pamiętaj, yy, dasz sobie radę. Bo jesteś osobą bardzo, bardzo wartościową, która dużo w życiu przeszła, ale zasługuje na wszystko, co najlepsze. Ok, jakaś wskazówka jeszcze. Trzy. No dobrze. Bądź cierpliwy w pewnych sytuacjach. Nie spiesz się. Przyjdą zmiany, ale powoli. Wyczyść swój umysł, jeżeli masz zanieczyszczony jakimiś yy, kiepskimi myślami. Twoja intuicja bardzo będzie ważna w najbliższym czasie i uważaj na osoby fałszywe w twoim otoczeniu, bo mogą zagrać nie fair z tobą. A dla tych osób, które będą miały wybór, to bądź ze sobą szczera, bo ty już znasz odpowiedź. Ale nie ma co udawać, yy, co czujesz.